In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen.
Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Moi kochani, usiądźmy wygodnie na nasze miejsca. Dzisiejsze kazanie będzie okolicznościowe. Panią Agatkę proszę, aby dała je na koniec kazań rekolekcyjnego kapłaństwie. Nazywam to moje reminiscencje, przemyślenia związane z zakończonymi rekolekcjami, bo nie chcę długo mówić, żeby jak wezmę temat, trzeba przynajmniej pół godziny mówić, a nie chcę, żeby znowu wszystko było na styk, na wpięciu. Na, na, na styk, tak w napięciu. Moi kochani, mamy za sobą rekolekcje kapłańskie, druga tura. Trzecie będą od jedenastego grudnia. Zapraszam. Bez was one nigdy takie nie będą. Podnoszę wołanie na pięćdziesiąt osób. Bo jest potrzebna ogromna modlitwa. Pierwsze było trzydzieści błaganie, drugie błagałem o trzydzieści, czterdzieści. Na grudzień proszę adwentowe, tu pięćdziesiąt osób. Te rekolekcje były przede wszystkim, dzieci, dla mnie. Na dzień dzisiejszy mam pięćdziesiąty szósty rok życia i dopiero mi strzeliła przestrzeń. Mego kapłaństwa się lęka. Czuję ogromną bojaźń przed Bogiem i, moi drodzy, ogromna odpowiedzialność za siebie i za was. Dopiero odkryłem, co na moje ręce nakładł Bóg. Kiedy w starych orędziach czytam, kapłan nie może w grzechu ciężkim mszy odprawiać, a mnie nagadano, żałuj se za grzechy, później się wyspowiadasz, to zanim was wygnano od konfesjonału, najpierw wybito grzechu kapłana. Jedna msza świętokradzka, druga, trzecia, dziesiąta. Kiedy sobie uświadomiłem, że przez tyle lat kapłaństwa ja nigdy, idąc do ołtarza, nie pozdrawiałem aniołów, a one całą noc czekały na mnie, kiedy ja zacznę odprawiać mszę świętą. Kiedy sobie uświadomię, ile moich mszy świętych było w pośpiechu, tak biegiem wleciał do kościoła, dzieci wyleciał. Ten do ciebie gadał przy chórze, ten przy ołtarzu, w zakrystii. Dzieci, jak ja stanę, wasz ksiądz Piotr, przed majestatem Boga.
Kiedy sobie uświadomiłem, jakie wymogi Bóg stawia i dał prostą receptę w naszych orędziach. My szukamy przyczyny, czemu jest kryzys Kościoła. Przyczyna jest jedna. Owce nie znają głosu Pana w Kościele. Bo Pan mówi w Ewangelii, moje owce poznają mój głos i idą za mną. Czyli ja jako ksiądz, korzystając z daru mowy, nie oddałem moich ust konsekrowanych Jezusowi i moje słowa nie są Jego słowami, no i Kościół się opróżnia. Tu jest dramat kryzysu Kościoła. Kapłan nie oddał się Panu Bogu. Słuchając tych rekolekcji, najpierw przykładałem siebie. A kiedy w starych orędziach Pan Jezus wyjaśniał już przed wojną, że dziś Kościół jest już na Golgocie, na krzyżu, że musi zdradzić, kiedy widzę te wszystkie przestrzenie, kiedy wyjaśnił swój okres ziemski, życia na ziemi w przeciągu tych dwudziestu wieków i mówi, pierwsze trzy wieki to moje dzieciństwo. I tam wyjaśniał, o czym to mówi, czyli prześladowanie rzymskie. Później następne narody w sposób barbarzyński, w sposób nieoczekiwany przyjmują wiarę. To moje, to moje ukryte publiczne życie w Nazarecie. Gdzieś do końca dziesiątego wieku. Później przychodzi okres, Pan Jezus mówi, mojego publicznego działania, kiedy Kościół był wszystkim. Prowadził przez prawie cztery czy pięć wieków, wszystko było tak, jak Bóg chciał. A później druga połowa działania publicznego, kiedy wszystkie siły skupiły się tak, jak było za życia Pana Jezusa, żeby Go złapać, podchwycić na słowie, sprowokować, żeby Go mieć o co oskarżyć. I dwudziesty wiek to już Golgota Kościoła. Kościół sam siebie krzyżuje. Są próby obrony przez papieży Piusa Dziesiątego, Piusa Dwunastego, ale wraz ze śmiercią papieża Piusa Dwunastego kończy się samoobrona, bo wewnątrz modernizm rozżarł wszystko. Nie doszedłem już do tematu, że współcześni kapłani, to będzie w jesieni, są gorsi niż ówcześni faryzeusze.
Dlaczego Pan Jezus, Matka Boża wyśpiewuje hymn uwielbienia Boga i mówi o pewnym wielkim fenomenie? Powejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Jak ona była pokorna przed majestatem Boga w myślach, w działaniu, ślubie ze swego życia. Wszystko ukierunkowała na Boga. To jest uniżenie swojej pokornej służebnicy. Jeśli z takim wymiarem nie będziemy podchodzili do kapłaństwa, wy do swojej wiary, z naszych świątyń nic nie będzie. Wczoraj Bóg mi otworzył oczy. Ja już byłem tak spokojny, że po wczorajszej takiej mowie subtelnej, prosząc, wymieniając gdzie kolejny punkt, gdzie się spotkamy, gdzie załatwię wszystkie wasze sprawy. Dzieci, zobaczyłem, ile tu jeszcze jest pracy. Jak w tobie i we mnie mało jest uniżenia przed Bogiem. Jak wam tą książkę przygotuję, orędzia Pana Jezusa do swego sługi, bo my mamy do swojego umiłowego kapłana, to jest całkowicie z kultury zachodniej. Najpierw wy przeczytajcie. Kapłan jak to czytnie, to dzieci musi zapaść w przerażenie. Ja zapadłem w przerażenie. Kapłaństwa mojego się lękam. Dziś może stanąłem przed wami jak Eliasz, jak Pan Jezus z porwozem w świątyni. Ale dzieci, wy od razu jesteście inni. Z jakim pietyzmem do ołtarza podchodzą lektorzy. Jak wy pięknie śpiewacie. Panowie, ja tu widzę wasze ręce złożone. Wy musicie widzieć moje oblicze płonące Chrystusem. W moim kapłaństwie musi być tabor. Jeśli tego nie ma, wy nigdy nie usłyszycie głosu Boga z moich słów. Wiecie, co się będzie działo ze mną w godzinie mojego konania? Wszyscy przyjdziecie mnie oskarżać. Czy pani Tereniu rozumie, w jakiej sytuacji po ludzku jestem niekorzystny, niekorzystnej? Dlatego dziś wam powiedziałem, dopiero gorliwość o dom mój będzie mnie pożerała. Spróbuj tu gadać. Już nie pięć złotych, ja cię wyniosę za kark. Do... Ty się nie gniewaj, bo ty masz pychę w sobie, jeśli tu cokolwiek czynisz. A ja jeśli tego nie widzę, dzieci, ja wyganiam Pana Jezusa z kościoła.
Nie macie tego krzyża widzenia wnętrza dramatu Kościoła. Tych wszystkich mechanizmów. Czasami wam wylewam to moje cierpienie i ból. A diabeł wie, jak się zemścić. Ja idąc tu ona stamtąd wiedziałem, że będzie tam atak. Nie miałem gdzie uciec. Mogłem wziąć klucz tamtędy, ale by ona poleciała z tamtej strony. To jest coś nieprawdopodobnego. Dzieci, lękam się mego kapłaństwa. Zapamiętaj sobie, że Bóg rozproszy pyszniących się zamysłami serc swoich. Jak cierpię, że są sprzedawane kościoły na zachodzie. Ale dzieci, Bóg nie ma innego wyjścia. Musi to bractwo rozgonić, rozumiecie? Jak cierpię, że nie ma powołań kapłańskich, bo nie ma kto was uświęcać. Jakby było wiele mszy świętej we Francji, w Niemczech, wszyscy z tego korzystamy. Ale Bóg to musi rozgonić, bo mówił w orędziach, wasze ofiary są moją rzezią. Wy mnie traktujecie jak barana ofiarowanego za siebie. Ja to cytuję z tych orędzi naszych. Jeśli wy, którzy otrzymaliście taką łaskę, po tylu grzmiących moich słowach, tak jak wczoraj, po moim błaganiu, nie podchodźcie. I wy zaraz atakujecie i ty mi mówisz, że nie masz czasu i ci się spieszy. To nie oczekujcie. Teraz dopiero będzie trzęsienie tu ziemi. Ja cię wyniosę i do tej wody tam wsadzę i będę cię chrzcił trzy razy w imię Ojca i Syna. Szatanie, wyjdź z niej. Błagajcie Ducha Świętego. We mnie siedzi pokusa ucieczki. Zostawienia tego wszystkiego, bo po trudzie rekolekcji, już osoba nie była na rekolekcjach, ale wszystko do zakonu i następuje zaraz atak i mieć świadomość, i jaka mnie czeka kara na drugim brzegu. Pan Jezus wziął kapłana do piekła w jednym z orędzi, które będziemy mieli w rękach, i pokazał mu, co się dzieje z duszą kapłana. Wszyscy tam się pastwią nad kapłanem. Największy podmiot nienawiści, kapujecie?
Kapłan w piekle jest największym podmiotem nienawiści. To, co zrobiono z kapłaństwem w Kościele, moi drodzy, katolickim, to, co zrobiono z kultem Boga w Kościele katolickim, to jest największe barbarzyństwo w dziejach ludzkości. Obozy koncentracyjne Hitler to pikuś. Łagry rosyjskie to pikuś. Największe barbarzyństwo, jakie zrobiono cywilizacji, to zniszczenie kapłaństwa i zniszczenie sakrum i Boga w Kościele katolickim. Dlatego, kiedy ta broszura wyjdzie orędzia Jezusa do swego kapłana, obowiązkowo musi każdy z was przeczytać, jak Pan Jezus czyści duszę kapłana. Kim on jest. Jak wam wyjaśniałem w kazaniu, że kapłan jest drugim Chrystusem, jest żywym Bogiem, chodzącym Bogiem po ziemi. Gdziekolwiek stanie, nie musi nic mówić, nic czynić. Zawsze sieje błogosławieństwo. Ale został najbardziej obdarzony wszystkimi łaskami, jakie może Bóg dać człowiekowi. Wy w porównaniu z tym, co ja otrzymam, macie tyle, ja otrzymam tyle, a wy macie tyle. I teraz, jeśli ja wam nie pomogę wybudować waszego domu, który się, na, który się nazywa niebo, zwiększcie modlitwy za mnie, bo dzieci jest gorzej niż ustawa przewiduje. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Jeśli ja do was mówię o sakrum, o szacunku Boga, a wy robicie swoje, to znaczy, że we mnie nie ma ust Boga. Ja jestem załamany, rozumiecie? Jestem załamany. Moje owce znają mój głos i idą za nim. Te słowa Pana Jezusa mnie przeraziły.
Rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Bóg daje łaski, ale dzieci jest wymagające nieprawdopodobnie. Prowadząc te rekolekcje kapłańskie, Pan Jezus na konkretne zadanie, te kazania o kapłaństwie, nasze orędzia o kapłanach mają odnowić oblicze kapłanów, mają odmienić, odnowić jego wizerunek w waszych wnętrzach, ma wrócić ideał i wzór kapłaństwa. Wy sobie nie zdajecie sprawy, jakich mechanizmów oni w ciągu pięćdziesięciu lat użyli, żeby nas rozbroić. Macie tu przed sobą jedną z ofiar tego systemu. Ja was dziś już za wszystko przepraszam. Nie dziwię się Jonaszowi, że chciał uciekać. Im głębiej się wchodzi w te tajemnice nadprzyrodzoności kapłana, to powie Panu Jezusowi tak, jak powiedzieli apostołowie. Lepiej się nie żenić. Lepiej nie iść w kapłaństwo. Bo kiedy się uświadomi, że te prawdy ja dopiero poznaję w pięćdziesiątym szóstym roku kapłaństwa, ja to powinienem w seminarium znać. A teraz porównajcie jeszcze. Uwierzcie, że byłem super gorliwym klerykiem. Wszystkie wykłady notowałem. Do każdego się egzaminu przygotowałem. Każdą konferencję ojca duchownego słuchałem, pisałem. Masę książek czytałem. A jak weźmiecie inne podmioty, gdzie tumiwisizm był z kategorii superklasy, ktoś musi otworzyć serca kapłanów. Czy to młodych, czy starych. Oni muszą poznać siebie. Ja w tych dniach poznała, poznawałem siebie w tajemnicy kapłańskiej. Czym nas karmiono? Tak się bali życia pobożnego i mistycznego, bo byś przeszedł na stronę Boga. Więc musieli nas karmić racjonalizmem i modernizmem, żebyśmy byli kapłanami światowymi. Udało się im.
Większość kapłanów, wychodząc z seminarium, mimo że mają potężne łaski Boga, wychodzą zatruci. Mało który ma widzące oczy. A jak mu biedak, biedakowi Bóg to otworzy na trzecim, czwartym czy piątym roku, a w swojej nieroztropności powie to przełożonemu, wyrzucają go z seminarium. Dzieci, to są dramaty. Oby Duch Święty napełnił twoje wnętrze i moje, jak napełnił wnętrze Elżbiety, abyś ty wydał dziś okrzyk i powiedział: błogosławiona jesteś, Maryjo, między niewiastami i błogosławiony jest owoc twojego łona, Jezus. Amen. Później się módlcie, skądże mi to, że Bóg do mnie przychodzi? Skądże mi to, że Bóg mi otwiera takie przestrzenie? I życzę wam, żeby po takich doświadczeniu twoim osobistym przez ciebie poruszyło się serce męża, żony, dzieci, krewniaków, a przez większą ilość tych Elżbiet poruszyło się wnętrze całej naszej ojczyzny. Amen.